Witam bardzo serdecznie. To jest filmik ciutkę informacyjny, ale minimalna podgadanka też będzie. Nie było odcinków ostatnio dlatego, że wyjechałem ze znajomymi i totalnie zapomniałem o tym, że hej, nie mam nic nagranego na zapas, to <laughs> chyba znaczy, że nie będzie odcinków. I nie wiem, jakoś tak totalnie o tym nie pomyślałem. Nie ogarnąłem tego zupełnie. Za co kinda przepraszam, w sensie to też trochę zniszczyło mi ten mój streak, że chciałem jednak każdego dnia coś wrzucać. No, ale teraz wróciłem. Niemniej, przez to, że był ten wyjazd, no to też nie byłem w stanie praktycznie w ogóle czytać. Więc to też całkiem mocno mi wszystko zniszczyło. No i przez to, że nie mogłem czytać, no to nie mam zbytnio żadnego info do dania. Wcześniej jeszcze, przed tym wyjazdem, udało mi się trochę przeczytać, więc dzisiaj się skupię głównie na tym. I jeden taki point, który najbardziej zapadł mi w pamięć, to że aktualnie, w sensie w danym momencie byłem wtedy, kiedy <clears throat> Klein mniej więcej wszystko sobie już poogarniał, taki początek w Backland i poszedł do jakiejś tam restauracji, aby zjeść dania Rosela. Imperatora Rosela. To była taka jego restauracja i bardzo mnie śmieszył fakt, jak dużo osób się tam znalazło, w sensie, że w ogóle tam była córka Rosela, którą jakby Klein zespotował. To było takie wow, niezły przypadek, śmiesznie, nie powiem, że nie. Ale druga sprawa to, że był ten Will Apuktin, ten ziomek, który jest jeszcze dzieckiem u tego jego przyjaciela chirurga, w sensie w brzuchu żony przyjaciela chirurga. I bardzo mnie śmieszyło to, że on literalnie się przestraszył Kleina. On po prostu był przerażony, moim zdaniem, jakby wizją, że znaleźliby się w jednym pomieszczeniu. Wait, by the way, Michasia, to jest całkiem zabawne, że akurat nas zabili. Sorry, taki off-top mini. Więc to jest taki trochę dla mnie właśnie nie do pojęcia, że yo, on literalnie się go boi albo nie chce się z nim spotkać. On... No, to jest niesamowite kinda mimo wszystko. I to w zasadzie tyle z większych rzeczy. Jedyne co to bardzo podoba mi się zamysł w ogóle Kleina, że on chce właśnie wcielić się w tego ziomka, który chroni wrota Chinese'a, to jest Chinese'a. To jest naprawdę dobry pomysł, tym bardziej, że faktycznie podoba mi się to, że Klein mimo wszystko nadal ma sentyment do Nighthawków i faktycznie on nie raszuje ich tak na maksa. W sensie wydaje mi się, że gdyby to byli, nie wiem, Hive Mind albo Mandat Punishery, to wydaje mi się, że jednak pomyślałby o tym, żeby się tam włamać. Ale właśnie z uwagi, że to są Nighthawki, no to wydaje mi się, że on jest taki trochę luźniejszy i to jest naprawdę cute, po prostu cute. Tak bym to ocenił.
<clears throat> Poza tym to bardzo trochę nie podoba mi się wizja tego, że Klein teraz stał się właśnie taką osobą z wyższych sfer społecznych. W sensie to jest bardzo fajne dla książki, że możemy poznać teraz... W sensie inaczej, widzieliśmy Kleina w różnych fazach. Był na początku jako biedna osoba, potem właśnie dołączył do tych Nighthawków, więc był taką ala policją i poznaliśmy ten taki świat policyjny. Potem poznaliśmy świat Sherlocka Holmesa, czyli bardziej zagadki, bardziej różne takie kryminały swego rodzaju, jeśli mogę tak to nazwać, <clears throat> różne układy z ludźmi. Potem był Gehrman Sparrow, czyli właśnie bardziej taki pirat, bardziej te morskie przygody. A teraz wchodzimy w te przygody wyższych sfer. I to jest naprawdę fajne pod względem książki, że faktycznie nie ma takiego powtarzania się w sumie. W sensie faktycznie ciągle jest coś nowego, ciągle jest coś interesującego. Niemniej samo to, że Klein będzie mieć dookoła siebie masę ludzi, może nie będzie mógł robić aż tyle randomowych rzeczy, które on by chciał robić. No nie wiem, jakoś tak czuję, że ciężko jest być Beyonderem, będąc kimś ważnym, kto ma do siebie służbę naokoło, którzy nie wiedzą, że on jest Beyonderem. W sensie pamiętam, że takie przypadki już w książce były, niemniej to bardzo ogranicza ci swobodę jakąkolwiek, mam wrażenie. Ale możliwe, że to się też rozwinie później, że to zostanie naprawione. Nie wiem, tego nie wiem. Właśnie mało przeczytałem niestety, więc mało wiem. I to w sumie ode mnie tyle. Taki po prostu informacyjny odcineczek, że czemu nie było odcinków. To nie jest tak, że rzucam to spokojnie, jeśli ktoś ogląda poza Dragonem. No, ale to jeszcze raz dziękuję za odpowiedzi na wszystkie filmiki, bo to mega wspiera i jest mega przyjemne po prostu. I to tyle. Bye.